Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer w kolejnym odcinku, moi drodzy, na kanale, jeżeli chodzi o Dead by Daylight, a dzisiaj sobie rozegramy gierkę na evencie do szpiku kości, moi drodzy. E, ogólnie rzecz biorąc jest to event, e, jak to się nazywa? Event e, świąteczny, w sumie zimowy, tak jakby nie patrzeć. E, jest tutaj oczywiście offering, który daje nam sto procent punktów krwi i śnieżki jakieś. Zagram sobie The Unknownem, bo ponieważ lubię sobie nim grać. Mamy igraszkę, mamy Pentimento, mamy Rezonans Bólu i Czuwaka. Gramy sobie z nieznaną grą, która daje, że jak się teleportujemy dwadzieścia sekund, mamy szybsze uszkadzanie palet, generatorów i przeskakiwanie przez okna i gramy sobie z fiolką z serum, które robi, że w zasięgu halucynacji e, survivorzy mają efekt wyczerpany, moi drodzy. Mamy questa wziętego ogólnie rzecz biorąc, także zobaczymy, jak to jest. Ja powiem wam szczerze, że mega dużym fanem tego eventu nie jestem, dlatego że zawsze mnie on denerwował, dlatego że surwy mogą wskakiwać właśnie w tego bałwana, który daje tak jakby protect hita, co jest dość denerwujące dla mnie, <laughs> także zobaczymy, jak to będzie. No i co? Jeżeli oczywiście lubicie D B D, pamiętajcie o lajkaniu się w górę, subskrypcji na kanale, komentarzu, jeżeli chcecie zostawić więcej D B D, gdybyście chcieli. Eee, I no, i co? I zobaczymy. Ładne ładowanie widzę, chociaż tutaj jest, także nie ma na co narzekać tutaj, jeżeli chodzi o to. No i co? No i tyle, kurczę, no dzisiaj nie ma Phasmo, jak ktoś czekał na Phasmo, to sorry, jutro, moi drodzy, jutro, jutro trzeba też troszkę, ten event nie jest w Phasmo aż taki e, skomplikowany, żeby wiecie, żeby kurczę go orać jak dzicy, ponieważ tam ludzie naprawdę ładnie to wbijają, także na spokojnie. E, no i co? No i zobaczymy, moi drodzy, jak gierka nam wyjdzie. Chcę sobie zapoznać się z tym tutaj właśnie eventem bardziej, chociaż chyba nic ciekawego w nim nie zmienili, tak jak zawsze, czyli można rzucać po prostu najzwyczajniej na świecie pod Q śnieżkami, jak i w surwów, jak i w bałwany, i po prostu wybuchają one i dostajesz więcej blood pointów, także dupy nie urywa, według mnie. Jak ktoś tutaj jest rzadko na kanale, to ja jestem w szlafroczku, dlatego że zaraz idę na drugą zmianę. E, także no, tutaj mamy po prostu fotel, który jest jakby obłożony dlatego, żeby kot nie drapał. Takie wiecie, info, jakby ktoś się zastanawiał, co to za dziwne tło jakieś u Piotrze, u ciebie. Także tak to się prezentuje. No i co, kurczę, moi drodzy, niech załaduje tą grę. Będę bardzo wdzięczny, jak tak się stanie. I mogę was jedynie, mili moi, zaprosić w sobotę. Właśnie na streama raczej z D B D, a w niedzielę sobie zrobimy streama z For Honorka, fabuły. Także jak ktoś w niedzielę by chciał sobie pooglądać, w sobotę D B D bo pooglądać by chciał, jak sobie gram killerkiem, biegamy sobie, po prostu robimy questy na tym Bone Chill evencie, to po prostu was serdecznie zapraszam, moi mili. Fajnie jakby załadowało grę, bo jak wali, to będzie przypał, dlatego że ja mam drugie zmiany, a już jest godzina dwunasta i to mi się nie podoba za cholerę troszeczkę.
Yy, bo jak wali gierkę i będzie musiało mi nowe lobby szukać, to będzie lekki przypał, powiem wam szczerze. Okej, może Midwich? Bro, ale gówno mapa. Jezus, nie lubię. Nie lubię troszkę. Nie jestem fanem, ale dobra. Mamy oczywiście sześć ścieżek, przez to, że mam też offering chyba. Bo tam było napisane, że offering daje nam śnieżki. No i co, jak ktoś nie wie, o co chodzi w tym evencie, po prostu możemy sobie kliknąć. O, Jezus Mario. A, przepraszam bardzo, jak on zrobi jumpscare'a, to możemy w, nim, w niego rzucić. A tutaj się zbiera śnieżki ogólnie. Tak, kiedyś tego nie było, kiedyś po prostu się wchodziło w te bałwany. Także, także, o, tutaj są śnieżki, tak, proszę państwa. Okej. Tutaj genika robią koledzy. Siema. No to był zły tutaj trochę ten. Okej. Przeskoczysz czy nie? No to, o, to nie jest. O Jezus, what the fuck? No to słabo wyszło, moi drodzy. Ja zeskopię tam paletę na zaś, wiecie, bo to worth it raczej. No to było tragiczne tutaj zagranie, niestety z mojej strony, ale it is what it is. It is what it is, po prostu chcę sobie zobaczyć ten event. O, cześć, koleżanko. No siema. Możemy rzucić, moi drodzy, w surwów tutaj te e, śnieżki. O, iś. Oj, fuck man. Ej, no daj mi rzucić śnieżką w siebie. Bo do, nie, dostała. Mi się wydaje, że kiedyś się punkty dostawało za to, jak trafiliśmy śnieżką w surwa. Osobiście tak mi się wydaje. Chodź tu. Czemu ty w ogóle śladów? Ona ma to, że jak zrzuci paletę, to nie zostawia śladów za sobą. Tak mi się wydaje, perka. Nie wiem, od kogo to był, za cholerę, ale takowy istnieje. Prze możemy zniszczyć bałwana. O siema. Masz full H P już? To chyba one trick apteczki użyła sobie, co? Z addonem leczącym. Iś. Iś. Okej, nie mam już śnieżek, fuck man. You son of a bitch. E, proszę mnie tutaj nie bić śnieżkami, many. Iś. O, Jezus. Dzisiaj te strzały z prawego troszkę nie wychodzą, moi drodzy, co jest niezbyt pocieszające. Ale teraz siadło. Dobra, dobra. Coś już zaraz ładne geny pójdą, wiecie? O, w, w obruch, o właśnie. Ja sobie wezmę tak na, naokoło. Risky, o what the fuck, man. A tu nie nawet, o, no to The Unknown nie jest za dobry. O, what the fuck, ty, to tutaj da się. O, ja pierdzielę, moi drodzy, dobra, nie, no to. Siema. Czyli oni dodali, że bałwany się poruszają i mogą cię baitować? Excuse me? Holy fuck. Okej, tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Powiem szczerze, że tego się nie spodziewałem, naprawdę. A tu proszę bardzo. No wow, nieźle, nieźle. No ale nie no, ta mapa jeszcze, powiem wam, że no nie jestem zadowolony. Troszkę z gierki. No ale co ja mogę wam poradzić, nie? Patrzcie to. I patrzcie to, chodzą se. Nawet to mogę go.
The fuck? Okej, powiem wam, że jest to dziwne troszkę. Dobra, zbierzmy sobie czaszki. Znaczy czaszki, no te czaszko te. Halo? Śnieżką. Nie, no nie umiem trafić. O, o widzicie, i dostajemy trzysta plus. Śnieżki. Cholerka, nie jestem friendly, ty. Ja po prostu chcę śnieżką spróbować trafić, kurczę, ale dobra, no. Dzięki za hooka, chociaż. Powiem ci, może kiwnę głową, że nie jestem friendly. <laughs> Koleżanka myślała, że jestem friendly, ja tylko chciałem trafić śnieżką, żeby wam pokazać, że da się śnieżką trafić. Jezus Maria, przepraszam, Hadi. Hadi, Hadi. Dobra, rezonans bólu w końcu. I byśmy sobie fajnie Pentimento w końcu odpalili, wiecie? By się przydało. Pierwsze Pentimento jest na geny, czyli według mnie najlepsze, najbardziej useful, więc yy, jo. Okej. Dzięki. Na razie gramy M jeden killerem dosłownie. Z tego prawego trochę w ogóle nie ranię. Yy, mam o to się tepnąć gdzieś, wiecie? Ale nie wiem, czy jest sens. Chodźmy chyba po prostu do generatora tego tutaj, gdzie jest yy, zamknięty. A, on nawet nie ma progresu w ogóle, what the fuck? Czyli ich tutaj niezbytnio nie ma raczej. Siema. Hello there, holy moly, koleżanka tam jumpscare'a dostała chyba trochę, co? <laughs> Dobry flash był. Ja sobie zrobię tak. Z chęcią bym sobie na rezonans kolejny powiesił, ponieważ geny trochę poszły, więc wolę sobie gierkę, wiecie, tak skombakować. Jaj. Dobra, nice. Możemy sobie zniszczyć bałwanka. Mogę do nich ogólnie wskakiwać. O, patrzcie, tak o. Mogę sobie chodzić jako bałwan. Cześć. Naprawdę zszedł jej ten efekt. O nie no, dzisiaj Unknownem gierka, moi drodzy, nie wychodzi. Pieprzone, które się poruszają, to nie no. To jest niesamowite. Oj nie. Fuck you. Pierdzielać, kasztany. Ja się tepnę po prostu, wiecie, może. Dobra. No powiem wam, że to, że te bałwany się poruszają, to jeszcze bardziej bambuzzle w stronę killera, także nie dość, że ja nie lubiłem tego eventu, to jeszcze bardziej mi tutaj, chyba mówię Piotrze, jeszcze bardziej go znienawidzi przez to, że teraz pieprzone bałwany się poruszają i cię bejtują, że jest to surv. <laughs> Na, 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 that's not for me. That's not for me, ladies and gentlemen. Hello? Dobra, tam. Popieprzone ty. Popieprzony ty, no popieprzony. Dobra, niech się te klony moje stawiają fajnie. Halo, wykręcicie gdzieś generatory, koledzy? Halo, halo, policja. Bro, where is enemies? Bruce Wayne w ogóle, ja pierdzielę, co tu się dzieje? Gramy na Bruce'a Wayne'a.
I to go trafiło jakimś cudem. Okay, well, to było interesujące. Co się patrzysz na mnie? Co, co ty chcesz ode mnie? Co się patrzysz? Pieprzone bałwany, no denerwuje mnie to, powiem wam. Te bałwany to naprawdę... O wow, to mają ręcz na mnie, no tak. No tak, moje szczęście w tej grze be like. Proste, proste. Make me suffer. Dobra, nie no, wiecie co? M jeden muszę grać chyba. M jeden killer tutaj w tej grze, no. Nie no, nie chcę M jeden, tylko chociaż, chociaż parę razy trafić tym prawym by się przydało, nie po to gram tym czempionem, ty. Ale auto tak gram najpierw, żeby nie było, wiecie. Teraz sobie elegancko, o, bro. Fuck you! No widzicie, co tu się dzieje? On mi budu... Nie. Oj, ten event jest, moi drodzy, najgorszym eventem, jaki jest chyba, naprawdę. Nienawidzę. Dziękuję, ładny snipe całkiem, ale naprawdę to będę blokuję jeszcze drogę ci. Fuck you. Dobra, to coś ewidentnie nie wyszło. Mam w dupie twoje fajerwerki, byku. Nie. Proszę, o Boże, dziękuję. Okej, siu. Myślałem, że już jest, bo doblokuję, nie? Pierdzielony. Iś. Czy ja się chcę gdzieś ściepnąć? Chyba nie. Raczej gonimy Quentina. Najbardziej useful taktyka, myślę. Może on gdzieś jest na górze już, ale chyba nie, co? Nie, on tutaj na dół wszedł, okej. Go ściągnęli już. I ją. O Jezus, to nie trafiło ani jednej osoby. Gorzej chyba być nie może było, naprawdę. Tak chciałem z autoatakować. O Jezus, widać, że dawno nie grałem w tą grę, moi drodzy, co? Myślę, że może nie gram regularnie na nowo. Ja chciałem zautoatakować sam swojego klona, jak coś. Fun fact. Oni są pode mną, nieprawdaż? Jo. Raczej tak. Czy jest tutaj to takie, takie przejście, to takie fajne? Tutaj chyba nie? Właśnie. Siema. Hello? How are you? I am under the water. Please help me. No dobra, no klikamy, no, moi drodzy, no. No, no. No to jest po prostu... O. O fuck. Hey, yo, I'm here. Masz śnieżką w łeb. Dobrze. Gonimy, gonimy. Może snajpik jakiś? Iść, dziki. Bardzo dobrze. Znowu Bruce, Bruce Wayne dostał snajpa. Sorry, Bruce. Nie wiem, czy ty dętki nie masz już ogólnie, ale... Co ja poradzę? Kurczę, że akurat ty mi się tutaj... Na ten celownik. Masz dętkę? Nie, okej. To dobrze. To dobrze, to dobrze. Widzicie, dziki snajper Piotrula, kurczę. Ja gram samym sobą, jak to kiedyś było mówione, że ten killer ma po prostu freestyle jak ja. Chociaż już nie trochę, bo mam dłuższe włosy i na razie nie, nie, skrócałem, nie skracałem sobie, także... Okej, gdzieś zeskoczyła koleżanka, bynajmniej tak to brzmiało, także... Wezmę sobie to, super, nice. Tu gen jest zablokowany, bo koledzy sobie go robili, o. Cześć.
O bro. Masz, nie? Tutaj w łeb. Autoatak. Nie, myślę, że okno zaliczysz, kolego. Nieładnie tak. Nie, pieprzony, idź mi. Get lost. Get lost. Kolego. Zapędzasz się troszeczkę, nie uważasz? O Boże, dobra. Okej, elegancko. Ani razu jeszcze ze swojego addona nie użyłem, niestety, który robi, że po T P ku mam yy, fajne, wiecie, yy, fajne buffy. O, tam jest, dobra, widzę, widzę. Cześć. Spodziewałeś się takiego skrótu? A ja spodziewałem się, że akurat stack zajdzie, ja pierdzielę. No to i tak jest mój już, bo nie ma tego. Masz wytrzymałego? O, what the fuck? To było ciekawe, interakcja, nie powiem. Został jeden gen niestety. No ale mówię, ja tutaj głównie pod przedstawieniem tego eventu chciałem tutaj wam zagrać, także wiecie, o co chodzi. Nie bijcie mnie, że gierka nie poszła dobrze. No jeszcze niestety, kurczę, no na pieprzonym Midwitchu, którego nie znoszę. No ale cóż, ale cóż. To jest jak the game, moi drodzy. Niektórzy lubią, wielbią, a niektórzy nienawidzą. To jestem ja. Ja nienawidzę. <laughs> To jest Pentimento do odpalenia też. Dobra. Boże, weź się odsuń. Okej, kolejny stack. Coś tu kampi w szafkach. Trzeba sprawdzić, moi drodzy, wiecie? Żeby nie było niespodzianki zaraz. Dobra, nie ma niespodzianki na razie, no dobra. Są jeszcze inne geny, trzeba mieć to na uwadze, nie? Giń. Dziękuję. Dobra, odpalamy sobie Pentimento jedno tutaj. Iść. Elegancko, dobra, dobra. On ciągle wisi sobie, hop. O kurde, mogę sobie tutaj trzy Pentimento. No dużo mi to nie da jakoś niesamowicie, nie? Jakby nie ukrywajmy. Ale przyjąć przyjmę. Gdzie jest to Pentimento jedno? Tutaj, okej. Czyli ktoś się zniszczył tutaj, o, mówicie. Dobra, dobra, spoko. Ten gen jest na trzepnięcie zaraz, nie? To jest problem główny. Ty Bruce, bo to zaraz masz dynkę, nie żeby coś. Ty widzisz mnie? Kurwa, widzisz mnie? Oh, nine. Ladies and gentlemen, that was so bad. Excuse me? Co tu się stało, moi drodzy? Ja mam wrażenie, że to jest konsola. Wiecie dlaczego? Bo czasami jak ktoś gra na konsoli, to właśnie pad buguje się w taki sposób, jakby właśnie... Nie się pad. Te autoataki bugują się w taki sposób, jakbyśmy jakoś dziwnie się zamachnęli czasami. I tak, nie wiem, nie sprzedali tego autoataka w postać, mimo to, że wiem, że dostała postać, nie? Okej, cool.
Oj, bambuzzled, moi drodzy, wybaczcie. Mówię, to długo nie grałem, wybaczcie. Ja nie, nie jestem regularnym graczem teraz D B D. Kiedyś to było, teraz to nie ma. Okej, dzięki, kolego. Wyłaź z tej szafki. Okej, minik pół haków mamy. Źle nie jest. Tylko nie, chcę, nie chciałbym na rezonans, no ale już niech będzie. Jajt. Dzięki. Yy, teraz tak, nie mam żadnego do góry niestety tutaj tego. Okej, to sobie odpalmy. Elegancko tu drugi stack. Mm, okej, zdjęli stack, ale wciąż jest. A, bo tego gana oni odpuścili sobie, patrzcie to. Ulala, no to ładny klaczyk tutaj całkiem chyba w grę wchodzi tutaj, co? Ładny klaczyk w grę wchodzi całkiem, który właśnie się odbywa. Gram M jeden killerem dosłownie, śmieszne, bo, bo dzisiaj nie kastuję tego prawego, bo mam chyba kankera troszkę. Dobra, elegancko. Proszę ginąć, dzięki. Cześć, akurat zaskoczyłaś prosto na mnie, jak się z tym czujesz? Może się z prawego, co? Nie no, może nie, może nie z prawego, może nie będę gridował na prawy, co? Bo dzisiaj prawy naprawdę nie wychodzi. Nie wychodzi, nie wychodzi. W ogóle chyba, jeżeli się nie mylę, moi drodzy, jak powalicie Survivora, to chyba możecie z prawego bić. O, dziękuję, that was clean shot. Możecie go chyba z prawego, się prawego, z właśnie śnieżek chyba jak on na glebie leży i możecie farmić te coiny. Się blood pointy chyba. Not sure. O Jezus Maria, Piotrze, co, co ty grasz? Co ty... Co ty grasz? Czy ja się mylę, czy się nie mylę, moi drodzy? Okej, mylę się jednak. Może na haku jak wisi. Może to o to mi chodzi. Może to mi o to chodzi. Okej, nie ma tu rezonansu, ale gówno. No jeszcze jeden stack, nie wiem kto był, kto nie był. Na rezonansie trochę wam powiem. Dobra, nie wiem gdzie iść do końca, chyba na górę, co? Tutaj skrócik sobie stworzyć akurat. Dziękuję. Siup, siup, siup. Siubidubidu can dance. Okej, skręcili tego gena overall. O, wychamy, gnoje prostaki. Jak śmieliście. Okej, koleżanka zaskoczyła, słyszałem to. Siemano. Cześć, cześć, Bruce. Masz dyntkę, wiesz o tym? Niedobrze troszkę. Ale speeda dostał, what the fuck, gdzie ty jesteś, many? Ja ciebie chcę, Bruce. Sorry, ale... O ty gnoju, nie mam tego, nie, nie mam ten. Proszę mnie zostawić. Po prostu giń. Chyba że twój chłopak tutaj jest, kurczę. Ten Quentin. To przetrwasz, ale jak nie, to nie, no. Unlucky, chociaż jeden kill, moi drodzy, no. Sorry, Bruce, wybacz, ja jestem zabójcą, ty ja przepraszam, że ja zabijam ich w grze komputerowej. Ja jestem friendly, moi drodzy. A jestem friendly ziomek, wiecie o co chodzi. Ja tam nie muszę zabijać, żeby się dobrze bawić w tą grę. No ale mówię, event tak się prezentuje, moi mili, jak widzicie. Dla mnie straszna średniawa.
A, tu już ma też kartę koło tego gate'a. Jezus Maria. Jezus Maria. Dziękuję, do widzenia. Wypchnąłem ją dosłownie, kurczę, wolą umysłu, moi mili, jak widzieliście. Cześć, Quantin. O Jezus, nie no. Ja, moi drodzy, idę do domu ewidentnie. Się do pracy idę, nie do domu. Chciałbym już do domu wrócić. No to, że jeszcze... Nie mam śnieżek, proszę się pałować. <laughs> Dziękuję. Dobra, gierka wyszła jak wyszła. Mówię, no event nie wiem, no powiem wam, że średnio mi się podoba. Nie, jeszcze bardziej go spieprzyli dla mnie. <laughs> Jeżeli chodzi o właśnie... W ogóle questa nie zrobiłem, co ja miałem zrobić? A, imitację bałwanów autoatakiem, no to nawet tego nie zrobiłem, moi drodzy. Także mówię, no dla mnie średniawa totalna. Yy, nie jestem fanem od zawsze tego yy, do szpiku kości eventu. Yy, no co, macie tutaj fajne itemy do odbioru, w sensie odbioru, musicie wbić sobie tą huntreskę, bo jest naprawdę spoko. Całkiem fajne tutaj są sweterki do killerów, fajne zimowe bronie. Yy, także overall myślę, że fajnie sobie grać. No i co? No i tyle. Także w sobotę live z D B D, jak ktoś chce, zapraszam serdecznie, moi drodzy. A ja się żegnam z wami i trzymajcie się do następnego, moi mili, i pa pa.